Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski. Mamy dzisiaj trzynasty dzień grudnia, wtorek. Zapraszam na poranny przegląd spółek. Wczorajsza sesja przyniosła wzrosty na polskiej giełdzie. WIG dwadzieścia był jednym z liderów w Europie. Skala wzrostów na zamknięciu wyniosła około półtora procent, jeżeli chodzi o indeks polskich blue chipów. jeden i dwie dziesiąte procent zyskał szeroki indeks WIG, około dziewięćdziesiąt procent na plusie M WIG czterdzieści, a niecałe pół procent indeks małych spółek S WIG osiemdziesiąt. Wszystko to raczej przy niższych obrotach, które dla całej giełdy nie przekroczyły ośmiuset milionów złotych, z czego około sześćset trzydzieści przypadło na spółki znajdujące się w indeksie WIG dwadzieścia. Niższe obroty nie mogą dziwić, między innymi ze względu na fakt, że w bieżącym tygodniu zaplanowane jest dużo wydarzeń makroekonomicznych. Dzisiaj mamy poznać dane inflacji C P I w Stanach Zjednoczonych za listopad. Bardzo ważny wskaźnik, który może decydować o, e, wielkości podwyżki st-, podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. A właśnie jutro, e, amerykański Fed ma się zebrać i zdecydować o kolejnej podwyżce stóp. Na chwilę obecną ekonomiści i analitycy wskazują z ponad dziewięćdziesięcioprocentowym prawdopodobieństwem, że amerykański bank centralny tym razem zdecyduje się na podwyżkę o pięćdziesiąt punktów bazowych. Tym samym, e, weźmie pod uwagę ostatnie odczyty inflacji, które były między innymi lepsze od oczekiwań analityków. Przed nami także decyzja Europejskiego Banku Centralnego czy Banku Szwajcarii właśnie w kwestii podwyżek stóp procentowych, a więc naprawdę sporo się dzieje. Na Wall Street wczorajsza sesja przyniosła wzrosty. Wzrosty, które wyniosły ponad jeden procent i tym samym przykryły najgorszy zeszły tydzień od września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co będzie dalej? Oczywiście o tym przede wszystkim zdecyduje, mm, zdecyduje Fed, y, i jego decyzje dotyczące podwyżek stóp procentowych. Przypominam, że bardzo istotny też będzie dzisiejszy odczyt, odczyt inflacji, y, C P I za listopad. To, co mogło napędzać w ostatnim czasie wzrosty na giełdach, to luzowanie polityki w Chinach dotyczącej kowida. E, Chiny chcą się otwierać, e, coraz, coraz mocniej. Ta, ta polityka ma być, e, mniej restrykcyjna, co między innymi sprzyja wzrostowi cen surowców. Przypominam, że Chiny są jednym z największych importerów surowców na świecie. A my dzisiejszy komentarz rozpocznijmy od płockiego P K N Orlen, który zapowiedział, że będą, e, inwestować i rozwijać, e, nowe złoża ropy i gazu w Norwegii w ramach współpracy spółek zależnych Orlenu, czyli między innymi Lotos Norge i P G N I G Upstream Norway z koncernami zagranicznymi, w tym między innymi z Aker B P, Equinor czy Wintershall. Orlen zapowiedział, że nowe złoża ropy i gazu mają być uruchomione i przygotowane do wydobycia już w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, o ile oczywiście zgodę na zagospodarowanie tych złóż wyrazi norweski parlament. Pepco Group po silnych wynikach wskazuje, że liczy w roku obrotowym dwa tysiące dwudziestego drugim dwa tysiące dwudziestego trzecim na co najmniej kilkunastoprocentowy wzrost wyniku EBITDA przy założeniu stałych kursów walutowych i przy założeniu, że nie pogorszy się drastycznie sytuacja makroekonomiczna. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi, jeżeli chodzi o rok obrotowy, zakończył się wynikiem EBITDA na poziomie siedmiuset trzydziestu jeden milionów euro. Plan jest taki, żeby poniżej pięciu lat EBITDA grupy Pepco wyniosła około jeden miliard dola-, jeden miliard euro, liczone według standardów rachunkowości M S R siedemnaście. Pepco Group także liczy, że jej przychody będą wzrastać o kilkanaście procent, między innymi dzięki otwarciu nowych sklepów, a także wzrostu sprzedaży L F L, czyli sprzedaży liczonej dla tej samej wielkości sklepów. Ma to zapewnić między innymi modernizację już istniejących placówek. Trzeci, cyfrowy Polsat i umowa ramowa podpisana z Europejskim Bankiem Odbudowy i Rozwoju, a także umowa dodatkowa z Bankiem Gospodarstwa Krajowego dotycząca możliwości nabycia przez te banki obligacji cyfrowego Polsatu o wartości do czterech miliardów złotych. Cyfrowy Polsat zapowiedział, że intencją tej spółki jest emisja tych obligacji do końca pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I na koniec zerknijmy na Alior Bank i możliwą nową strategię, która ma zostać ukazana i przedstawiona w pierwszym kwartale przyszłego roku. Nowa strategia ma koncentrować się też między innymi na polityce dywidendowej banku. To jest nowość, poprzednie aktualizacje między innymi strategii polityki dywidendowej nie zakładały. W sierpniu bieżącego roku zarząd podkreślał, że Alior Bank koncentrować się będzie na rozwoju organicznym i nic nie zapowiada tego, żeby nowa strategia nie zakładała również rozwoju organicznego bądź mocniej koncentrowała się na przejęciach. Wzrost organiczny będzie prawdopodobnie dalej kluczowym aspektem rozwoju biznesu tej spółki. Nowością jest oczywiście, tak jak wspominałem, polityka dywidendowa banku. Bowiem jeszcze w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przy publikacji aktualizacji strategii na, na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi E, był brak kompletnej polityki dywidendowej Alior Banku. Wtedy między innymi zakładano, że wskaźnik R O E wyniesie powyżej pięciu procent. I to wszystko, co przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Przypominam, że inwestowanie na giełdzie jest zawsze związane z ryzykiem. I życzę Państwu udanego dnia i do usłyszenia.